W czapce, bo mi zimno. <laughs> Światowy youtuber w akcji. No bo nie podoba mi się moja czapeczka. Wyglądam jak Rumun. Cieplutko mi. Zimno jest, nie napaliłem. Pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia od światowego youtubera z Polski. Także chciałem pozdrowić Ukrainę, wszystkie rodziny poszkodowanych za swój kraj, ci co walczą za swój kraj. Pozdrowić wszystkich, życzyć dużo zdrowia. Ja jestem światowym